Muszę bombę podłożyć i będę patrzył przez lunetę na mój cel.
Dobra, chwila, muszę sprawdzić ten budynek. I dobra, teraz sprawdzę kuchnię. A!
Kilka dni wcześniej. Pauza, pauza, pauza. Kilka dni wcześniej. Dobra, śmieciu, jak masz na imię?
Nie powiem ci. No dobra, moje imię to Houston.
Dziękuję, a teraz... Co tu robisz?
Nie mogę ci powiedzieć.
Dobra, dobra.
A, boli kuźwa.
Muszę iść, tata na mnie czeka. Teraz.
To to był gość o imieniu Houston?
Tak, prawie cię zabił, pamiętasz na dźwigu?
Tak, pamiętam. Ej, czekaj, mam pomysł.
Jaki?
Chyba pracował z tymi, co nam serwerownię wysadzili.
A możliwe, możliwe, ale i tak ich zabijemy, nawet mam plan. Ty złapiesz tego, co uciekł naszym helikopterem, a ja zabiję tego, co wysadził serwery. Najlepszy plan, o jakim pomyślałem.